Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Popcornik i dzisiaj zagramy sobie w Trine pięć. Dzisiaj rozpoczniemy sobie naszą nową przygodę praktycznie, bo zaczniemy grać rycerzem Pontiusem, ale zanim to, to chodźmy do menu mapy, bo mamy taką opcję i mamy akt pierwszy. Do aktu drugiego jeszcze nie dotarliśmy. Ogród Wiecznego Cienia. Miejska Biblioteka. O, i tutaj mamy pięćdziesiąt trzy na pięćdziesiąt sześć tych punktów doświadczenia, więc myślę, że i tak nam dobrze poszło. Eee, Okej. Ogród Wiecznego Cienia i tu mamy pięćdziesiąt dwa punkty, więc fajnie, dobrze jest to zapamiętać, bo wtedy wiecie, będziemy wiedzieć, co mamy robić. No i to są chyba te dwa elementy, do których możemy wejść, bo tak jak mówię, jest pięć aktów, mamy dopiero pierwszy rozpoczęty, więc myślę, że nie ma co zbytnio przedłużać. Zaczynamy. No, niesamowita ta grafika, ja cały czas to będę powtarzać, ale no, prezentuje się pięknie. W poprzednim odcinku nie wspomniałam, ale warto to też powiedzieć, że ogrywamy to na konsoli PlayStation pięć i film jest w cztery K sześćdziesiąt klatek H D R, więc myślę, że fajnie to będzie się wam oglądać. A tymczasem zetnij trawę mieczem, kwadrat albo R dwa. Myślę, że kwadratu będziemy najczęściej używać. Ok. Tu też, tak jak w przypadku Zoe, tak samo się poruszamy. Możemy niszczyć klatki. O, to ciekawe. Na dole tutaj też coś mamy. Wyceluj w dół. L i uderz kwadrat, ale zanim to, to lepiej sobie to zniszczyć, bo my spadniemy i pewnie tutaj nie wrócimy. Czyli tak celujemy i uderzamy. Świetnie.
Uuu, to wybuchło coś. Podskocz i nadepnij na trzonek łopaty. Okej. Czekajcie. Ciężko wycelować. Aha, tak. I się odbijamy. Świetnie, naprawdę to jest tak ładnie zrobione. Tutaj zbieramy. A tutaj już nic nie ma, okej. Uderzamy. Tutaj jakieś plakaty. Fajnie też, wiecie, te szczegóły znaleźć sobie, bo, bo fajnie to wygląda. Jakieś garnki naprawdę ciekawie. Widać, że twórcy do szczegółów tutaj przywiązali wagę. Czy możemy tutaj uderzyć? Czekajcie. Tak? Nie, nie uderzymy. A tutaj? Czekajcie, bo tutaj mamy klapę jakąś. Nie, też tutaj nic nie, nic nie uderzymy, chociaż... Czyli takie klapy musimy tyłkiem spaść, a nie mieczem. No ciekawe, wiecie, twórcy nas nie nauczyli jeszcze, ale my już sobie wypróbowaliśmy. Tam lisek w oddali ucieka. A to, to jest chyba taki punkt kontrolny, tak mi się wydaje, bo też ulecza nas. Tam z lewej strony na górze pojawia się nasza ikonka. I wtedy nam pokazuje ten nasz zakres zdrowia. I tak jak wspominał narrator, na końcu pierwszego odcinka znajdujemy się na jakimś takim cmentarzu. Tam chyba nie chcę wpadać do tego kwiatka. Zmień strumień wody za pomocą tarczy. Okej, i fajnie by było do góry. A, świetnie. Czyli mamy tutaj miecz oraz tarczę na razie. Tak. Aha, i trzeba będzie tam na górę jeszcze. Coś takiego. A, tylko teraz czekajcie. Bo jak my sobie nalejemy, to to spadnie w dół, prawda? A my chcemy też do góry. Tutaj sobie to zbierzemy. Aha, i to jest wszystko, tak? Więcej nic nie możemy zrobić. Schodzimy na dół, chociaż wiecie, czekajcie, ja się wolę jeszcze tutaj wrócić. Ale nie, do wiadra nie możemy wskoczyć. Wszystko jest w jak najlepszym porządku. Punkty doświadczenia. A właśnie, bo mamy już tego trochę. Aha, bo to nam się sumuje, widzicie? Mamy sześćdziesiąt osiem, a nie od zera. I teraz tak, w ostatnim odcinku mieliśmy informację, że klikając nasz touchpad, to mamy tutaj dwa, trzy takie punkty. Drzewko umiejętności. Zobaczmy sobie, co my to mamy. O, to jest rozbudowane bardzo. Mamy tutaj chyba jest czarodziej, tak jak jest na obrazku. Jest Zoja oraz jest Poncjusz. Dobra.
Łuk i strzały Zoi. Aha, tutaj mam zablokowane, widzicie, nie możemy kupić. Chociaż to jest kup ulepszenie. Koszt trzy, a mamy zero. Tutaj jakby pokazuje taka, taki jest symbol liścia i mamy zero, to jakby... Czekajcie. Zamieniaj punkty doświadczenia na punkty ulepszeń w głównych punktach kontrolnych. dwadzieścia pięć punktów doświadczenia, jeden punkt ulepszeń, ale... Aha, w punktach kontrolnych możemy sobie to wymieniać. Czyli tak jakby tutaj. Jak to wymienić? Personalizacja? No nie. Tu by trzeba coś by było zrobić, żeby to wymienić. Ciekawe. No może w dalszej części gry po prostu dostaniemy informację. Tymczasem tak, persona- personalizacja. Jeszcze raz. Tutaj. O N jeden, aha, i tutaj jest to, co na początku gry sobie wybieraliśmy. No to zmieńmy sobie, niech będzie ciekawie. Czapeczka, muffinka, pelusz, muffin kapelusz. Tutaj mamy specjalnie dla rycerza. Kolor ubrania, a niech będzie taki. No i tą ikonkę myślę, że sobie zostawimy. Zupełnie inaczej wyglądamy. No pięknie, pięknie się prezentujemy. Tutaj do góry. I teraz sobie tutaj staniemy na tym. I tarczą będziemy sobie napełniać. Aha, i teraz przydałby się ten drugi. Zobaczcie, jak ta woda jest bardzo prosto zrobiona, ale jak cieszy oko. Naprawdę śliczna jest. Te zajączki tam w oddali na tym cmentarzu biedne sobie siedzą. Okej. Przydałoby się wejść na górę. Tylko może jakaś skrzynia będzie. Szarżuj w stronę drzewa. O! I niszczymy drzewo, ale tam mamy coś do zrobienia. A, coś takiego, okej, nie zabij nas. I może teraz na górę? No właśnie. Raz jeszcze. Świetnie, mamy wszystko chyba. U, dostaliśmy obrażenia, ale chyba o to chodziło, żeby to zniszczyć. Chociaż nie zupełnie może. Nadepnięciem możesz również niszczyć rzeczy pod swoimi stopami, tak to wiemy, ale my chcemy na, gó- na górę. Okej. Mamy chyba wszystko. Troszkę życia niestety straciliśmy, no ale może przy punktu, punkcie kontrolnym sobie je odzyskamy i uciekamy. Świetnie. A i tam trzeba będzie na górę chyba, ale zanim to, to może tutaj.
I do góry. A, i tutaj możemy szarżować. Jabłuszka nam spadły. Możemy raz jeszcze jabłuszek sobie skosztować trochę? Nie. Niestety się nie da. Okej, i teraz tak. Hopsa. I teraz na górę. O, i checkpoint nas uleczył, czyli warto iść dalej, a nie zastanawiać się, co zrobić z życiem, tylko po prostu uciekać, żeby to życie zdobyć. No zobaczcie, tak się to pięknie prezentuje. Te wszystkie odbicia, to światło, które tam pada z góry. No naprawdę, zobaczcie, nie chcę nic mówić, ale to chyba jest najpiękniejsza gra roku. Użyj dźwigni. Otwieramy drzwi, ok, czyli tu będą takie dźwignie. Na razie się wszystkiego uczymy, więc ciężko też tak, wiecie. Podskocz i szarżuj naprzód. Użyj dźwigni, tam coś na górze jest. No okej, używam dźwigni. Ha, i otwieramy drzwi. Ale my chcemy jeszcze tam na górę się dostać, to może... Tak, do góry. Tutaj. I tutaj. A, i tak jak Zoja możemy się tutaj też wspinać. I uderzać mieczem. Ale na górę też coś... Na górze też coś możemy zrobić. I kolejne, no zobaczcie, jakie to jest ukryte. Jeszcze w dzwonie. To jest niesamowite. Wiecie, o, mamy, mamy, super, super, znaleźliśmy, znaleźliśmy ukryte. Wchodzimy na górę, kolejne ukryte, jeszcze w dzwonie. Świetnie, świetnie. A i teraz możemy sobie zejść na dół bez żadnych obrażeń. I przechodzimy. Ach, te góry w oddali. Pięknie. Tutaj z lewej strony oczywiście. Dostaliśmy kolejne życie. A, tu mamy, zobaczcie, ptaszki na górze. Mamy gniazdo. Tutaj jakieś grzybki. Szarżuj naprzód i skocz tuż przed krawędzią. Ok, czyli lepiej się... A, i takie dalekie skoki. Dobrze wiedzieć, przydadzą się.
Ciężko mi wam opowiedzieć, co tu się stało, bo no nie było słychać w ogóle rozmowy, ani nie było napisów, a w poprzednim odcinku to wszystko działało. No a wszystko tu, zobaczcie, mamy włączone. Troszkę podgłośniłam dialogi, ale i napisy, i wszystko jest zrobione. Może jakiś błąd gry, wiecie, teraz ta gra się dopiero ukazała, więc może jakiś błąd się tutaj wtargnął. Tutaj jakieś egzorcyzmy. <laughs> Nie wiem, co tu się działo. Zupełnie jak w Diablo. Idziemy dalej. A, i tutaj chyba ten... Coś takiego. A, tylko jeszcze jedno. Okej. I w drugą stronę. A! Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra, udało się. Coś takiego, okej. I teraz tak, możemy się dostać tu albo na górę. Lepiej znaleźć to, co ukryte. I na trzonek do góry. A, i mamy tu jakieś pudło. Podskocz i nadepnij kółko. A, <laughs> warto mieć troszkę brzuszka, żeby sobie pudło móc ściągnąć na dół. I teraz możemy sobie wejść. Świetnie, okej. Możemy się wrócić jak coś. Ale tam na górze chyba nic nie ma. Dobra. Udało się, chyba to mieliśmy zrobić. Podrzuć pudło podskakując i nadeptując na huśtawkę. O! To było fajne, ale czekajcie, bo ja tutaj chyba coś widzę. No właśnie, <laughs> mamy ukryte kolejne punkty doświadczenia. Zupełnie jak w Kenie jest taka, u, niebieska poświata. W Kenie była o, fioletowa, a tutaj mamy zieloną, czyli... O, czekajcie, jak tu wejść? Teraz udało się. I po prostu musimy patrzeć na tą poświatę, bo to będzie nam coś sugerowało.
A tutaj jak to zrobić? Spadaj. Mamy cię. Kolejne punkty. Prawie zbliżamy się do setki. Spadamy na dół. Użyj tarczy. Ok, czyli do góry. I teraz nas nie dotkniesz. Nie da się chyba tego eliminować. No nie da się, ok. Czyli od razu musimy podskoczyć do góry. Chodźmy w lewo. Tutaj mamy jakiś pomnik. Tak jakby to podskakiwało, tylko nic się nie dzieje, a ja, widzicie, nie mogę tu nic zrobić. Przepchać też nie mogę. A, ale można go postawić z powrotem, oczywiście, że tak. Tutaj na tarczę trzeba uważać, ale okej, ona jest na razie tutaj. I teraz tak, pytanie czy w prawo, ale na górze widzicie, mamy punkty doświadczenia, więc może warto teraz się tam dostać. Tarczy również możemy używać. A i zobaczcie, odbijamy i niszczymy sobie przeszkody. Okej, niestety troszkę oberwaliśmy, ale powinien zaraz być checkpoint. A, okej. Coś takiego fajnie, że są te elementy graficzne, które nam podpowiadają. Wiecie, tu mamy głowę kozła i wiemy, że mamy szarżować. Są takie podpowiedzi, ale dobra, co my teraz z tym zrobimy? Odbijemy wodę powolutku i na, do góry. Nie tak, tylko spróbujemy się odbić. Tak i do góry. Aj. Tylko teraz będzie lepiej chyba zaszarżować. Udało się. Całe zdrowie. I teraz do góry. Nawiedzone polowanie. Dostaliśmy trofeum. Tak jak wspominałam w poprzednich seriach, te trofea nie będą się wyświetlać ze względu na to, że korzystam tylko i wyłącznie do nagrywania z konsoli. A my tymczasem idziemy dalej.
U, ktoś nas tu atakuje. Ciekawe. Znowu nie było nic słychać. Tylko te efekty dźwiękowe, ale nie słychać rozmowy. Mamy pierwszą jakąś bitwę tutaj. Prawie jak w MediEvil. Też takie wstające z grobu szkielety. Pamiętajmy, że możemy używać tarczy. Faj! Pokonał nas. Czyli my jak zaatakujemy kogoś, to nie blokujemy jego ciosów. Musimy się sami bronić.
Kamień w piach. Kolejne trofeum. A, i to był, to była pierwsza misja Pontiusa i teraz będziemy grać czarodziejem, z tego co widzę. No niestety musieliśmy się troszkę posługiwać tymi scenkami niż ich rozmową, bo nie było nic słychać, ale za to te krzyki i to wszystko było słyszalne, więc postaram się to naprawić, chociaż myślę, że bardziej prawdopodobne jest to, że to jest jakiś bug albo co. Zobaczymy. Dobra, myślę, że czarodziejem już zajmiemy się w następnym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, dajcie łapkę w górę. Odsyłam was do playlisty, bo tam znajdziecie wszystkie aktualne odcinki, ale dzisiaj jest premiera, więc tych odcinków pojawi się więcej. Do zobaczenia za niedługo. Cześć!